Serwus, witam w kolejnym odcinku. Wyjaśnię na szybko, o co chodzi. Robię taki jajeczny krokiet z tego, co znalazłem w lodówce. Do miseczki dałem 3 jajka, pokroiłem świeżą natkę zielonej pietruszki, odrobinę szczypiorku, odrobinę starkowanego żółtego sera i dosłownie szczyptę świeżo zmielonego pieprzu. Oczywiście należy wszystko dobrze wymieszać. Patelnię rozgrzewamy bardzo mocno, a potem zmniejszamy temperaturę na minimum i pod przykryciem dusimy te jajka przez parę ładnych minut. I właśnie powinien wyjść taki omlet, który z wierzchu nie będzie surowy. Można posypać czym się chce. Ja zrobiłem tutaj z odrobiną szyneczki, dałem troszeczkę ogórka konserwowego, dołożyłem odrobinę sera żółtego i zawinąłem. Zawijamy delikatnie i pomału, a potem obtaczamy to w jajku oraz w bułce tartej. Czary mary. Na średniej mocy palnika smażymy z obu stron około 3 minut. Jeśli chcesz oglądać kolejne podobne przepisy, zasubskrybuj mój kanał i kliknij w dzwoneczek obok, a otrzymasz powiadomienie. Dzięki za Waszą obecność. Do następnego odcinka. Cześć!